Siemka, siemka. Dzisiaj mm, będziemy otwierać starter packa z Match Attax Extra. <laughs> To mi się w ogóle w, e, mieści w kadrze, ale no, m- może, może jakoś damy radę. I, i naprawdę, szczerze mówiąc, fajna cena, bo czterdzieści złotych, mm, w sumie to czterdzieści trzy, ale m- ja mówię, że tak jakby ten. E, więc jeśli chcecie wydać e, kolejne dwadzieścia pięć procent swojego kieszonkowego, albo pięćdziesiąt procent, albo całe swoje kieszonkowe, no to strasznie polecam, <laughs> bo ja przykładowo wydałem, mm, no jak jeśli, jeżeli to są czterdzieści trzy złote, to wydałem na to praktycznie, e, że no czterdzieści trzy procent mm, mojego kieszonkowego, ale też ostatnio otwierałem skarbonkę, więc nawet nie ma problema. Dobra, to próbuję otworzyć. O, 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 o kurde. Dobra, lecę dalej. Już to otworzyłem, bo ten, no jest u mnie t- gość. Właśnie chyba już słyszeliście. E, I tutaj jest, e, i tutaj jest taka jedna, widzę, saszetka, gdzie jest pięć kart. Jedna jest karta limitowana. Mm, tutaj są e, dwie jakby takie zwykłe saszetki. Bardzo są sztywne. I tutaj Lucky Packet. Aha! Dobra, zobaczymy, co tutaj też będziemy mieli. Ale dobra, może to na koniec, a na początku bym sobie tutaj z chęcią zobaczył. Och. O. Menadżer Marco Rose, e, Lorenzo Pele- Pellegrini, Squad Update.
Ej, pana to.
I jeszcze taki ładny Heritage. I co to jest za karta, moi drodzy? Aleksander Pawlowicz. Bardzo ładna karta. Bardzo mi się podoba. To jest ta Limited Edition. No i Break Torch Baller. Też bardzo, to są ładne karty te Break Torch. Mm.
I dobra, teraz sobie... W ogóle takie ładne są te karty z tych Match Attaxów ekstra. Ja nie dość, że zbieram Fifkę trzysta sześćdziesiąt pięć, co prawie kończę, to jeszcze zbieram Match Attaxy, które chyba nie będę zbierać. I, a teraz będę zbierać te całe Match Attaxy. I przepraszam najmocniej za bratów w tle. W sensie za brata i kuzyna. E, Imanol Alguacil. Mm, taki tam trener. <laughs> E, Meline Leopols. E, Elixa Petulals. Oj, drugi trener. E, Vincenzo Italiano. <laughs> I mamy z, stadion z Con- Conference League Wrocław. Fajnie. Wrocław. A, i tam jeszcze będzie finał. To patrz, nawet nie wiedziałem, że będzie we Wrocławiu finał. Fajnie. Może bym pojechał. <laughs> Tylko takie coś musi być takie drogie. Ale kiedyś sobie można spróbować. Jacob Ramsey. Kolejny trener. Paulo Fonseca. Ale to jest shoot out. To jest strasznie ładna karta. Ja naprawdę nie znam się na rzadkościach tych kart, ale podejrzewam, że one mogą być bardzo dobre. I na koniec filmu jeszcze będzie, jak za kulis wam e, powiem, ile to kosztuje, bo będę sobie przeliczał. E, Crowd Contentional e, to są fajne, to są, to są takie karty, co są w co drugiej saszetce, ale są bardzo fajne i ładne. E, Heritage, Man of the Match. O, Kylian Mbappe White Gold
Ale na dole czy u góry?
Limited Edition. Kylian Mbappe. To chyba jest ta jedna z gwarantowanych, ale White Gold Kylian Mbappe.
To nie jest najmniejsze pomieszczenie.
Wow, ależ piękna karta. Nigdy nie miałem tak ładnej karty. I to jest jeszcze, tutaj mamy e, Midfield Shield. E, Declan Rice. Super. Ale wrażenie na mnie te karty robią. Wow. Oj.
No bo mi się chce jeść.
Dobra, ustawimy to.
Sto razy. Mama, mama, mama.
<laughs> Dobra.
Ale ja powiedziałam tylko dwa razy.
Teraz to. Dobra. I zobaczymy, co tutaj teraz będzie.
Dobra. Away, Away Kit. To jest Axel Witsel. E, menadżer Enzo Maresca. Squad Update Dodu. Dosłownie jak Doda. Hector Bellerin. Squad Update. Rafinha, Away Kit.
O nie, wysypały się.
Away Kit. Tutaj mamy Squad Update.
<laughs> No bo urwało się.
Diogo Dalot. Mamy kolejny Squad Update. Nicolas Gonzalez.
Ale <laughs> one w ogóle zdrowe nie są.
Tutaj mamy Crowd Contention. Edin Dzeko.
Pomóż!
Ładnie. Breakthrough Baller. O, Heritage, fajnie, powtórka. Uuu, Erling Haaland, White Gold, Limited Edition. No chyba są gwarantowane, bo ja nie wierzę, żeby one tak padały co chwilę.
Mamo, już pozbierałem. Pozbierałem.
Kolejna, oj, kolejna bardzo ładna karta. Uuu, co to jest?
Mamo, już dałem w te same miejsce.
To jest King of Europe, Rams Hojlund. Dobra, i teraz tutaj mamy takie coś. To jest coś gwarantowanego, więc... A i te white'y, one są właśnie gwarantowane, to też. To są karty gwarantowane. Matko, jak to premium wygląda. Co? A, w Wielkiej Brytanii mam kod zniżkowy jakiś, który działa do dwudziestego czwartego e, tego, piętnaście procent.
Gdzie jest kosz? Gdzie jest kosz? No mamo! Mamo, gdzie jest kosz?
Super. Fajnie, fajnie, fajnie. Lecz przyznam się, myślałem, że będzie to całkowicie coś innego, ale zawsze fajnie, piętnaście procent zniżki, e, no to fajnie, bo bardzo chcę sobie ostatnio kupić zwykły starter pack, a one kosztują po sześć siedem dych, nie? E, więc e, teraz zamiast płacić siedemdziesiąt złotych, e, to zapłacę sześćdziesiąt. E, więc e, ja to sobie dam też tutaj. E, no i też sobie sprawdzimy to, co to takiego tutaj jest.
Epima.
Teraz może być trochę dużo tych. A to jest taka po prostu karta, okej. Aha, i to są takie po prostu jakby karty. Tutaj wszystko ten opisane. A, dobra, tutaj jest ta gazetka, tak jakby gazetka. Okej, tutaj po prostu jest wszystko o wszystkim opisane, żebyśmy się zapoznali z kolekcją.
Myślałem, że to jest w tych starter, pa starter packach. Czy coś. A niestety nie. I fajny, geniu autograf Konbo. Takie coś musi być warte z dwa tysiaki. Aha, i jest z Jamalem Musialą i Kobbie Mainoo. Aha, i tutaj jest, jakie są te? Czyli płacisz trzy euro lub trzy funty. trzy funty to, to jest jakieś pięć sześć złotych, czyli piętnaście złotych w funtach. A są trzy euro, a trzy euro to jest jakieś dwanaście złotych. Więc nawet bardziej się opłaca kupować w, w euro. Zdecydowanie się bardzo opłaca, bo to w Polsce płacisz dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a tak to byś płacił no chyba trochę mniej, jeśli, jeżeli się nie mylę, z dwanaście pięćdziesiąt, nie? Teraz też jest bardzo niski kurs. Cały czas spada. Fajnie. Ekopeki dziewięć, czyli koło trzydziestu złotych. No, czyli w bardzo podobnych cenach jest to wszystko. I tutaj. I, i teraz mogę to dać sobie tu. O. Wo, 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 wo. My sobie to pozbieramy tu. A, dobra. W ogóle jestem ciekawy, czy wy też zbieracie te Match Attax Extra, bo Match Attax Extra to są też spoko, nie? Ach, dobra. No. I pięknie.
Wiem, że, te, że tutaj są okruszki, ale posprzątam to. Rzeczy.
Dobra.
Całe ręce ze złota.
Dobra, ja to powkładam. Dobra. Wszystko porobione.
Nie trochę więcej. Ale takie to lubię sobie siu,
I mam miejsce na czterysta kart.
siu, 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 siu.
Najprawdopodobniej tutaj będą na początku te Match Attaxy Extra poukładane, a później normalne.
Ale dużo.
Więc widzimy się za tydzień. Albo w sumie w ferie zrobimy takie coś, że będą dwa w tygodniu. Będzie i w weekend, i w środę. Do zobaczenia w środę.
Nie, już nie mam nic złota.